Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek ogrywania nowego dodatku Razem Raźniej. Witam się u Sawany i spółki. Tak naprawdę to Sawana chyba przed chwilą wstała, ale jest mega zmęczona. Zmęczona jest także Phoebe, z tego co... No dobra, nie jest jeszcze z nią tak źle, ale tak, ona się już tutaj drze. Rozbudzona i rozgniewana, no nasz aniołek cudowny. <laughs> Mam nadzieję, że nie uprzykrzy nam życia. Weź podnieś malutką. No i weź malutką nakarm. Tak, idealne tutaj jest miejsce akurat do jej karmienia. No tak, ze smoczkiem je bardzo mądrze, <laughs> ale cóż. Najedzone dziecko to zadowolone dziecko i będziemy musieli jej chwilkę czasu tutaj poświęcić zdecydowanie. Baw się w akuku. I tak, zaczniemy tutaj grindować. Nora poszła do szkoły. Jejku, mam nadzieję, że zdążyła się wykąpać. No. Dobrze, nasz słodziak nakarmiony. O, mamy jakieś odczucie z mamą. No spokojnie, już, już, już. Już, zaraz, zaraz. No, proszę, zajmij się tym małym brzdącem, bo ona ma tutaj, tak, moment odstawienia. <laughs> Oj, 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 no myślałby kto. Weź ją podnieś może. Ewan, co ty tu robisz? Nasza Sawana zdecydowanie nie bawi się dobrze, <laughs> ale nikt nie mówił, że będzie się dobrze bawiła. Oj, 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 oj. No dobrze, musimy jej troszeczkę czasu poświęcić, bo ona, no niestety... Co ty tu masz? Czas na ruch. O, dobra. Chwilowo było dobrze. No i co? I rzuciła to dziecko. <laughs> Co ja jej powiem? Dobra, zrobiliśmy małą podmiankę. Wysłałam Sawanę <laughs> na drzemkę, a młodą zajmie się po prostu tata. Okej, tata zajmuje się malutką. Niech ona sobie w międzyczasie użyje pieluszki. A my, korzystając od razu z okazji jej, zmienimy tą pieluszkę, <laughs> żeby nie zdążyło nam się zaśmierdnąć dziecko. No tak, tak, tak. A co ci się dzieje teraz, powiedz mi? Czas odpocząć, pieluszkowa wysypka. O, już cię przebieramy. Ojciec, weź proszę, bez farmazonów zbędnych, przewiń to dziecko. Ono ma proste potrzeby tutaj, a ty kombinujesz i wchodzisz w jakieś filozoficzne rozmowy.
Oj, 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 dobra. <laughs> Ewan stara się jak może, chyba mała go obsiusiała. Siusiu na opiekunów. No i chciałam powiedzieć świetnie, ale no patrzcie, no oczywiście jest z siebie zadowolona. Nie, dobra. Tak, czysta pupka. Ewan, ty jej zdecydowanie jeszcze nie zostawiaj. Chciałabym, żebyś jeszcze chwilkę się z nią pobawił w leżenie na brzuszku. Wiem, że ona jest mega zmęczona.
Freenef. Borb.
Zmęczona i zła. No co za mały dramat. Opowiedz jej bajkę na dobranoc.
Liba Chibu.
Ukołysz ją do snu.
Nubu Banuzi.
I włączymy Mrugaj gwiazdko ma.
Kasawa Sensei.
Tak, tak, tata ci tu opowiada jakieś totalne farmazony.
Vepso Nef. Snarch Bibadoo. Defoon.
Chyba zostanie po prostu zanudzona na śmierć.
Nuzi. Bembo?
Fibiś, śpij, proszę cię.
Narpor. Yibs Teraboo.
Jesteś zmęczona, rozgniewana.
Zimbabonza. Naka Tibu.
No już. O! Sąsiadka do nas przyszła. No dobrze, dobrze. Okej, jakoś się udało opanować ten temat. Wow, Ewanowi po prostu pół dnia na to zeszło. Gdzie jest ta nasza sąsiadka? Gdzie ona jest? O tak, zdecydowanie. Tina, <laughs> zaproś do środka. Przydałoby się, żeby ktoś mi tutaj posprzątał. W międzyczasie mama Sita, co ty robisz w ogóle tu, mamuśka? Tak, ja tutaj zrobiłam malutkie przemeblowanie nam na dole. Możemy sobie razem układać już teraz puzzle, więc całkiem spoko. Weź skorzystaj z Sawancia. I myślę, że ty idź spać. Może póki mała śpi, to ty też idź spać. Czy ona coś tam naprawiła? A, telewizor nam naprawiła! Okej. Zabawne powitanie. Zdecydowanie musimy się z nią poznać. Może, myślę, że akurat wpasowuje się w nasz typ. <laughs> W sumie i Sawana, i Ewan mają tatuaże, więc no może akurat Tina zostanie ich koleżanką dobrą. Może nawet przyjaciółką. Dobra, poznaliśmy się, przynajmniej tyle. Mamy ją już w znajomych. Ale tak, <laughs> najważniejsze rzeczy, wyrzuć to i weź, podaj obiad. Co my zrobimy? Gotuj coś niedrogiego najlepiej, a w miarę smacznego. Okej, niech będą znowu mini burgery ze smażonym kurczakiem, whatever. A ty może zdobywaj przyjaciół, młoda, w międzyczasie. Ewan ogólnie generalnie się dobrze czuje, chociaż chciałabym, żeby on porobił inne rzeczy. <laughs> Chciałam, żeby skorzystał trochę z wolnego dnia i trochę popisał, no ale tak. Sawana jest po prostu padnięta, więc no nie mam wyjścia. Ona musi trochę odpocząć, chociaż troszeczkę.
Inja, Inja.
A w międzyczasie no też trzeba zadbać o to, żeby dzieciaki miały co jeść. Dlatego zaraz sobie popiszemy.
Ale póki co Evan musi coś przegryźć. Ej, no i co? Nora zaprosiła Atlasa do domu. Zaglądam tutaj, muszę po prostu zrobić to tak. Oznacz jako drzwi wejściowe, bo oni wchodzą tylnymi drzwiami. Tak naprawdę zaprosiła do domu Atlasa, który jest... Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on w ogóle jest, no ale dobra. I słuchajcie, chciałam stworzyć bransoletkę przyjaźni. Może jakąś... Ta jest fajna, ta tęczowa, wzór w tęczowe zygzaki. Stwórzmy bransoletki przyjaźni. Nora z niewiadomych przyczyn ma niesamowite parcie na to, żeby Atlas został jej przyjacielem. Co wam powiem? O, pogramy sobie zaraz w Scrabble. A, jest znudzony! Oj, oj, oj. Wiecie co, wszystko przez to, że Tina też była znudzona, no i sobie w sumie poszła. Chyba. Tak, a tutaj mamy tak w ogóle te ramki, które odblokowaliśmy po ostatnim spotkaniu. Muszę nam jakieś fajne zdjęcia porobić i powrzucać tutaj. A nie, a jednak Tina gdzieś tu jest. Co ty tu masz? Denerwujący dzień w szkole. No i ten też jest pewnie zdenerwowany, prawda? O Boże, jak zwykle. Atlas to on całe życie jest. Narzekaj na nudę. Jest spięty, popraw mu humor. Bez? Chciałabyś wyglądać... Proszę cię. Dobra, dam ci... Nie, rozłącz się. Nie nagabuj dziecka. Weź z nim pogadaj. Opowiedz historię wyssaną z palca. Wiecie, jakieś pierdoły. A gdzie są przyjazne? One są wręcz prezent, przyjazny prezent. Czy ja zrobiłam w ogóle tą bransoletkę? I jak to się wręcza? Jest! Wymień się bransoletkami przyjaźni. Nie mogę. A, okej, okej. Dobra, dobra. Kto tu się do nas dobija? Szybkie pytanie. Faiz, Jalil i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku. Uważasz, że to dobry pomysł? Jasne. No, przyjaciół nigdy za wiele. Złośliwe. Nie mam tu w ogóle opcji układaj razem. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Czy robię coś nie tak? No ale dobra, niech młoda poukłada sobie w międzyczasie. Jak ty się czujesz, Sawana? Dobrze, całkiem dobrze. Wstawaj. Wiem, brakuje ci zabawy, słońce. Weź sobie resztki. Nie, mamo, nie, nie, nie. Mamy Bobasa tutaj dosłownie, więc raczej nie jest to możliwe. Jak to nie jest możliwe? No weźcie mnie nawet nie denerwujcie. No. A, wy tu sobie siedzicie. No dobrze, okej. Czy...
Yibs.
Gwendolyn Packet, dobra, jasne. Kontynuuj. O, i razem układacie, tak? Zajmij się układanką. No, dobra, układajcie razem. Coś ładnego, później to oprawimy. No i będziemy mieli pamiątkę. Na początek zaczęliśmy sobie 50 kawałków, więc myślę, że nie tak trudno. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Z przyjemnością porozmawiałabym z Atlasem. Ale ktoś tu się obudził i jest głodny. <laughs> Oj, oj, oj. Opieka, nakarm, karm piersią, o. Dobra, zostaw to. Zmywanie, rodzinne pogaduszki też muszą poczekać. To dziecko jest głodne. No jest taka nasza mała drama lama z niej. No ale co wam powiem. Ona będzie taka trochę atencyjna. Malutka jest, nie? Więc jest to jej wybaczone. No ładnie. <laughs> Ewan nie może powstrzymać się od śmiechu. Żart, który opowiedziała Nora, i był zbyt śmieszny. Lubi żarty? No dobra, niech lubi żarty. Póki co, maluszku, mama cię tutaj pouczy troszeczkę. No ja wiem, wiem, ostatnio też mi tu dramatyzowałaś straszne rzeczy, kładą dziecko na podłodze, koniec świata, podnieść głowę, to jest po prostu coś niemożliwego. Chociaż ona już nauczy, o, no i zadowolona, no i słoneczko nasze, no. Po prostu zmiana o 180 stopni. Ucz się, malutka, ucz, chociaż ona, o, odblokowano obrót na plecy, brawo! O, leżenie na brzuszku, jeszcze raz. Ona, wiecie, ona jest typem dziecka, które woli się ruszać niż pewnie słuchać książeczek. Jej, ale już patrzę. Tak, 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 malutka. Zaraz się z powrotem położymy spać. Co ty tu masz? Mamy tak. Obróć się na brzuch. Ktoś mi powiedział, że jedzenie ziemi... Jak będziesz to robić, inne dzieci mogą ci dokuczać. <laughs> Niefortunny ruch dla żółwia, całkiem dobry dla niemowlaka. Phoebe obróciła się na plecy. Jej, podnoszenie głowy. Cudownie mamy. Pierwsi goście, siusiu na opiekunów. Ale nie, dalej, mama ci jeszcze tutaj trochę popomaga. Aktywności, leżenie na brzuszku. Póki ty jeszcze masz w miarę siłę, bo ty zaraz, no ona, bardzo szybko jej spada energia temu naszemu maluszkowi. Mama tu dosłownie w samych gaciach siedzi z nami. No tak, tak. No widzicie, jak ona udaje. <laughs> Kto by tam jej wierzył, no? Znaczy ja wiem, że w momencie, kiedy jej się pewnie mówi, że to jest ćwiczenie, to jest niefajne. Ale no, świetnie jej idzie.
Ona jest ruchliwa, więc to raczej powinno jej przychodzić z łatwością. Też to w sumie jest niesamowite, bo patrzcie, Sawanie rośnie zabawa, nawet jej sprawia to radość, więc kimże ja jestem, żeby to oceniać? Urocza jest i bardzo zdolna. <laughs> Może troszeczkę krzykliwa, ale... Co? Co? Co się stało? Co? Co jest? Obrót na brzuszek!
Apalini, Sweat.
Jej! Ty słodziaku nasz!
Bajana, Dornav.
No i pięknie!
Rasha. Jump on the fish.
Co my teraz możemy się z nią pobawić? Patrzcie, sama się przesuwa, skubana. Weź jej poczytaj książeczkę może. Ja wiem, że ona raczej chyba tak średnio takie tematy, ale może a nuż jej się spodoba. Pokaż, co ty tu masz. Czas odpocząć. Oj, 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 oj. Ona pewnie zaraz uśnie. Jest ruchliwa, <laughs> więc pewnie takie tematy jej się nie bardzo podobają. Pewnie zaraz uśnie nam tu dziecko. Dobra, to skoro mama tak się tu skupia na opowiadaniu ci bajeczki, to może ty się skup na użyciu pieluszki. Tak, tak, myślę, że to dobry pomysł. Przewiń małą Phoebe przy okazji, no bo daje od niej niemiłosiernie. No tak, chodzenie w bieliźnie, tudzież w piżamie cały dzień. Muszę dodać jej jakieś inne piżamki. To chyba będzie teraz dla nas rzeczywistość. No ale co tam, sami swoi, Boże, 24. Co tu się dzieje? Dziecko odrabia lekcję o tej porze. Matko, gdzie ty jesteś? Tutaj odrabiasz. Ewan, pomógłbyś jej. Nie bądź taki, pomóż przy odrabianiu lekcji. Całkiem, całkiem udany dzień. Połóż tu. Czy my chcemy ją nakarmić? Nie, chyba nie jest jeszcze tak źle. O, śmierdząca pielucha. Jak to śmierdząca pielucha? No już czyściutka pielucha. Połóż spać Phoebe. Włącz kołysankę, mrugaj gwiazdko ma, bo ja ją gdzieś rzuciłam, czy co? Co tutaj tak śmierdzi? <laughs> No kołysz do snu. Ona jest taka zmęczona, że powinna od razu pójść spać, praktycznie. O!
Czkaweczka. No widzicie. No, takie to życie Bobasa. O, dobrze, wyrzuć śmieci. Moja droga, teraz przyjemności.
Rubani.
Po prostu rodzice roku. <laughs> Godzina 1:00 w nocy, a młoda odrabia lekcje. W sumie dobrze, że w ogóle odrabia te lekcje.
Val.
Malutka śpi, Sawana korzysta z toalety.
Shinka. Lupa.
Myślę, że przyda się, żeby trochę... Zostaw dla kogoś rysunek. O, możemy to zostawić. Możemy to zostawić. Ten to ja bym wywaliła. Stwórz rysunek. Dla Nory, na poranek. Niech coś ma. Niech wie, że, wiecie, wrzuciła <laughs> dosłownie to samo. Niech wie, że o niej myślimy. Mentoruj dziecko. No może kiedyś. Jej! Norcia jest odpowiedzialna. Dobrze, Norcia, skoro jesteś odpowiedzialna, sikaj po mistrzowsku, odrobiłaś lekcję i śpij. Słońce, nie mogę się doczekać weekendu, bo zajmiemy się sobą, ale ty nie idź spać. Porozmawiaj z Ewanem, bo on jest we flirciarskim nastroju. Podejdź tutaj, mój drogi. O nie! Norcia się wystraszyła ciemności. Nora nigdy nie wie, co czai się w ciemnościach. Mrok jest jedynie kotarą, za którą czają się najokropniejsze... Nie, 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 nie. Proszę, tylko nie to. Tylko nie to. Obudź ją. Obudź ją koniecznie, no bo w międzyczasie Ewan bierze prysznic, ja go wysłałam do sklepu po pewne zabezpieczenia, także nie chcielibyśmy mieć obecnie <laughs> dziecka, więc musimy coś w tym temacie zrobić. Nie, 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 nie. Chcemy tu poproś o pryskanie potwora Sawanę. Niech ona się tym zajmie. Ty już nie panikuj, spokojnie, spokojnie. Gdzie ty biegniesz? No i uciekła. Tak, Sawana nam opryska potwora. Ta spanikowała. Poleciała gdzieś nie wiadomo gdzie.
Shushka Ulala. Yanabi Stulay.
Chyba już, co? Poproś o położenie do łóżka Sawanę w takim razie. Sama chyba nie dasz radę, co? Niech cię utuli do snu. Myślę, że od razu będzie lepiej. No chodź. <laughs> Chodź, biegnij tu, już nie panikuj, spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Moibano. Yips.
Musimy ci tu zostawić lampkę po prostu, żebyś miała włączoną.
Drishi!
I chyba zresztą, o, od razu jest pewna siebie. I chyba zresztą jest zbyt wystraszona. No nie, już nie jest wystraszona. No co się stało? Strach przed potworem. Okej, już to mija. Widmo przerażenia. No to chyba już po wszystkim. O, tak. Idziemy.
Oh, Taru.
No.
Nie ma czego się bać, to tylko wyobraźnia. O, mają odczucie razem. No i słodko. No i w międzyczasie Evan poszedł spać. Czy my powinniśmy go obudzić i mieć chociaż odrobinę zabawy? Myślę, że tak. Myślę, że to im się zdecydowanie należy. No i musieliście aż tutaj wyjść <laughs> do pokoju swojego dziecka, żeby porozmawiać na ten temat. Jest 5 rano i to zdecydowanie nie jest dobra pora na takie rzeczy, tym bardziej, że Evan zaczyna pracę za 2 godziny. No tak. Powiedzieć o nich, że są odpowiedzialni, to chyba nie to, prawda? Evan zaczyna pracę za godzinę. No świetnie, co ja wam powiem? No zaczyna, <laughs> no trudno. No tak, oni obydwoje stwierdzili, że chyba nie ma sensu już się kłaść spać. W ogóle jak pracuje dziś Sawana za 3 godziny? Kurczę, powiem wam, że na te kilka godzin, właściwie ile nas tu nie będzie? Do 10, to jest dosłownie 1 godzina. Chciałabym zaprosić babcię, żeby tu przyszła do nas i dosłownie chwilkę doglądała małej Phoebe, więc ty, dziewczyno, już zjedz to <laughs> śniadanie i weź, proszę cię, idź spać. Ty musisz iść spać. Ty musisz mieć energię, żeby zajmować się tym dzieckiem. Ona zaraz się obudzi i będzie głodna. Ona już jest głodna. Ale ona z drugiej strony nie lubi, jak się ją budzi. Nie wiem, mam nadzieję, że... Ojej, czy ona się budzi? Nie, przekłada się tylko z plecków na brzuszek. Dobrze. Także Ewan, czy ty zdążysz coś zjeść? Chowam te naleśniki. Albo dobra, nie chowam ich, bo zaraz młoda się obudzi w sumie. Tak, i będzie głodna. Weźmiesz sobie porcję. Co ty tu masz? Widmo przerażenia. Okej. Obawa przed ciem... Co tu się dzieje? Nie! Ewan, dobra, zostaw te naleśniki. Nie mamy na to czasu. Zdecydowanie jest 7:00. Wstajesz. Jesz naleśniki i w sumie możesz nawet dojeść te naleśniki. Tak szczerze mówiąc. Dojedz po Ewanie. Nora zaczyna, chociaż nie. Czy ona by dojadła to? Realistycznie, na 100% nie dojadłaby tego po swoim starszym bracie. Ewan poszedł do pracy. Pracuj ciężko. A ty? Ty, moja droga, już nie wiesz. <laughs> Przywiesiłaś się, młoda. Dobra, dobra. Tak, jesteś zła. Naleśniki sobie zjedz. Co ty masz? Czuj się pewnie nocą przebywając na zewnątrz. Da się zrobić. Myślę, że na kolejnym nocowaniu będzie to do ogarnięcia. O, odblokowano etap przespana noc. Cudownie. Obudź malutką, nie wiem co ona na to. Mówili, że to niemożliwe, ale Phoebe po raz pierwszy przespała całą noc. Bez marudzenia, płaczu ani pobudek, cisza i spokój. No i może cichutkie chrapanie. Chodź tu, słodziaku.
Zrobimy ci pierdzioszkę. No już, dobrze, dobrze. Nie ma co się stresować. Opieka. I nakarmimy cię piersią. No, troszeczkę zabawy nie zaszkodzi, prawda? Cudownie. Powiem wam, że chciałabym tu obserwować całe dorastanie Phoebe, więc no, te odcinki będą takie trochę przeciągnięte, no i jednak trochę będzie trwała ta seria. Ale widząc po waszym mega, mega pozytywnym feedbacku, to nie dość, że bardzo fajnie mi się tutaj gra, no i się spieluchowała. Ja pierdzielę. Weź ją nakarm. Karm piersią. Nie dość, że mi się tu fajnie gra, no to jeszcze podwójnie cieszy mnie to, że wam się to fajnie ogląda. Sawana zaczyna pracę za godzinę, nie? Oj, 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 oj. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli Gwendolyn. Tak, nakarmimy cię i zaraz zadzwonimy po babcię. Babcia na ratunek. To tu, czy ty masz brudną pieluchę, czy ty jesteś po prostu głodna? Nie jestem pewna. Wiesz co, ja cię na wszelki wypadek przewinę. Lepiej dmuchać na zimne, stracić jedną pieluszkę, <laughs> niż później wąchać tych śmierdzieli. Gwendolyn zaraz tu będzie. Nie mam pojęcia, w którym momencie ona dzwoniła po tą babcię. Ale tak, liczę na to, że się uda. <laughs> I jakoś naciągniemy babcię na zajmowanie się malutką Phoebe. No i <laughs> mama idzie do pracy. Trzyma mnie, trzyma mnie, co ty robisz? Idź do pracy, weź, zostaw to dziecko. <laughs> Zostaw to dziecko, edycja specjalna. Mam nadzieję, że ona nie pójdzie z malutką. Nora opanowała sztukę składania samolotów z papieru i nie może się doczekać, by wypróbować swój oryginalny, ponaddźwiękowy model. Już odrobiła swoją pracę, a pełniący zastępstwo nauczyciel nie patrzy. Może to dobry moment na próbę. Tak. Rzuć samolot. Zdecydowanie Nora by to zrobiła. Pogorszenie oceny małe. No i co? To co? Idziemy do pracy? Z małą? Powiem wam, jestem ciekawa, <laughs> jak to się skończy. Ale słuchajcie, no póki co żegnam się z wami. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. <laughs> A ja już się z wami żegnam. Do następnego. Pa!